Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 7 dni od momentu, kiedy oglądasz ten film i nieważne, kiedy do Ciebie trafił. Tu jest przesłanie dla wagi w Słońcu, Księżycu i Ascendencie. Sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym czasie. Zrobię też dla Ciebie mini odczyt z wyroczni kronik Akaszy, a w drugiej części czytania sprawdzę za pomocą charmsów, co idzie w Twoją stronę, co może się wydarzyć. Będą też słowa mocy, także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj jednak, że to jest czytanie kolektywne dla wielu osób. Bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. I teraz poproszę o wskazówki dla wagi. Jaka energia prowadzi Cię przez następne 7 dni? O, sama się karta wybrała. 333. Wsparcie. Tutaj w tym czasie waga poczuje niesamowite wsparcie od wszechświata. Czuję, że będzie wiele szczęśliwych zbiegów okoliczności, jakichś takich ułatwień. Czuję, że na przykład ktoś leci samolotem i ma klasę ekonomiczną, a dają mu wyższą, bo mają miejsca. Tego typu zbiegi okoliczności. Jest też tutaj duże wsparcie od członków rodziny, od bliskich i oczywiście od przewodników duchowych. Zawsze jest, ale teraz jakoś mocniej to poczujesz. Też druga historia mi się pojawia. Zawsze jedziesz jedną trasą do pracy rano, ale któregoś dnia przez te 7 dni sobie myślisz, a pojadę inną teraz. I dzięki temu unikasz jakiegoś wielkiego, niespodziewanego korka. Jakoś tak czuję, że tutaj tego typu wsparcie będzie dla Ciebie od wszechświata i nie tylko, każdy to odczuje na swój sposób osobiście. Dobrze, to teraz czas na ten mini odczyt z wyroczni kronik Akaszy. Zobaczę, co jeszcze tutaj będzie istotne dla Ciebie w tym czasie. O, patrzcie, szybciutko. Mamy kartę. Wow, niesamowite! Archanioł Michał. Więc też czułam jakieś takie sytuacje drogowe też dużo, gdzie jesteś chroniony, chroniona i pojawia nam się Archanioł Michał, który właśnie nas wspiera również w trakcie podróży. Archanioł Michał daje Ci ochronę, siłę i odwagę. Poproś go o to.
I tu masz niezwykłe wsparcie od tej energii. Można się z nią połączyć w medytacji. Czuję też, że jest tutaj przesłanie dla Ciebie poza tym czytaniem, ale to powiem coś więcej na końcu tego filmu. Także naprawdę masz wielkie wsparcie od Wszechświata. Tutaj prowadzi Cię energia Archanioła Michała, która wspiera nas, dodaje nam pewności siebie, poczucia bezpieczeństwa, chroni nas. No to teraz czas zobaczyć ten mini odczyt z Kronik Akaszy i słuchajcie, książka mi się od razu otworzyła na odpowiedniej stronie. Archanioł Michał. Archanioł Michał wybawia od wszelkich kłopotów i jest obrońcą naszych dusz. Możemy wezwać Archanioła Michała, gdy musimy podejmować trudne decyzje lub poprosić o ochronę przed jakąś sytuacją lub osobą. Poprowadzi nas on wtedy do bezpieczniejszego otoczenia, utwierdzając w wierze, że jesteśmy chronieni i kochani przez cały czas. Archanioł Michał jest szczególnie pomocny, gdy chcemy polepszyć nasz dobrostan i przyspieszyć wzrost duszy. Gdy czujemy, że utkwiliśmy w starych schematach lub zauważyliśmy, że nasza wola słabnie lub ześlizguje się w negatywność, możemy liczyć na to, że Archanioł Michał ochroni naszą drogę i poprowadzi ku bardziej sprzyjającej energii. I tu jest też taka afirmacja dla Ciebie, jeśli chcesz połączyć się z tą energią. Archaniele Michale, proszę Cię o Twoją anielską ochronę. Niech Twoja nieskończona mądrość sprawi, abym bez trudu poradził sobie z wszelkimi wyzwaniami. Piękne wsparcie, piękna wiadomość dla Ciebie. A za chwilkę w drugiej części czytania sprawdzę, co może się wydarzyć, co idzie w Twoją stronę. Będą charmsy, będą słowa mocy. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna. Dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Tam też jest do mnie adres mailowy. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne, amulet ochronny albo specjalny amulet osobisty z intencją, taki amulet jest ręcznie rzeźbiony przez szamana, to napisz do mnie wiadomość. I teraz sprawdzę, co tutaj idzie w Twoją stronę, jeśli chodzi o sprawy finansowe, zawodowe, miłość i to dla singli i dla osób w relacjach. Tutaj też pokazują się inne relacje, rodzina, przyjaźnie.
I jakie szczęście, co dobrego idzie w Twoją stronę przez następne 7 dni. Także teraz zaczynam od charmsów na sytuację finansową i zawodową. Jak jesteś na emeryturze, też masz sprawy finansowe. I tutaj dla wagi. O, czuję koronę, bo jak ja losuję, to nie patrzę na nie, <laughs> więc wow. Korona i uwaga, raz, dwa, trzy, cztery monety. Może być awans, może być podwyżka, może być rozruch w Twojej firmie. Cokolwiek to jest, przynosi podwyższenie standardu życia. Mogą te pieniądze być naraz, ale mogą być też falami poprzez coś, co wprowadzasz teraz, więc dla każdego to będzie różnie. Widzę ostrzeżenie, jeżeli nie wkładasz serca w tę sferę swojego życia, żeby zapewnić sobie dobrą przyszłość i być takim, o proszę, jeszcze jedna korona, więc jeszcze tutaj jeszcze coś, może być awans, podwyżka partnera, partnerki również w związku, a może być jakieś drugie zwycięstwo, trochę mniejsze. I tutaj w tym wszystkim pomaga, tak jak mówiłam, nie pół serca, tylko pełne serce w to włożyć. Niektórzy potrzebują coś przetransformować i to robią. Jeśli nie, to czas zadziałać. No, tutaj lepiej uważać na takie chcieństwo, żeby coś było szybciej. Można też poznać kogoś, kto wznieci w tobie namiętność w pracy, jest to możliwe. Generalnie jak wprowadzisz te zmiany i włożysz więcej serca w to, co robisz, to będzie więcej uśmiechu, będzie więcej się dobrze spełniało. Ale też czuję wiadomość, że niektórzy mają świetną pracę, świetne zarobki, ale ich to nie spełnia. I poczują właśnie te osoby, poczują zew do zmian. Może być dla ciebie nielogiczny na logikę umysłu, ale ty to mocno czujesz w swoich emocjach i tego potrzebujesz, bo już coś jest dla ciebie ważniejszego niż pieniądze. Tutaj też biznesy rodzinne będą dobrze prosperować, wspieracie się nawzajem, zabezpieczacie przyszłość. No i tutaj patrzcie, dwa razy jest panna w znakach zodiaku, więc zorganizowanie finansów, spraw zawodowych będzie bardzo istotne, a może ktoś spod znaku panny bądź innego znaku ziemi, czyli jeszcze byk i koziorożec. Ok, to teraz miłość, relacje.
No patrzcie, może być ten awans tutaj partnera, partnerki, bo jest korona. Litera wypadła R. Jest też litera X. Tutaj runa Gebo, runa miłości. RXD, takie mamy litery. Może ktoś i ktoś, też jakoś tak to usłyszałam. Sprawy rodzinne będą bardzo istotne. Czy to jest rodzina krwi, czy rodzina dusz, tutaj sprawy związane z lojalnością, z rodziną jako grupą, ale też jako parą, ty i ja. Sprawy związane z budżetem będą istotne. Może będziecie planować jakąś podróż, jeśli jest na to czas, przestrzeń i są na to finanse, a powinny być. Może jesteś w podróży z ukochanym, ukochaną, jeśli nie, to można taką osobę poznać w podróży, bo tutaj jest charm z bratniej duszy i są też wielkie, szczęśliwe zmiany. Dla tych, którzy są długo w relacji i coś przygasło, warto zaplanować podróż. Jeśli nie możesz teraz, to w najbliższej przyszłości będzie to po prostu dobre dla Was obojga i dla Waszej relacji również. Ok, to teraz jeszcze co dobrego, jakie szczęście idzie w Twoją stronę. No, okej, czuję jajko. Jajko, o i jakaś litera przy tym spadła, też U, litera U przy jajku spadła. To może być potomstwo, wnuki, ale to może być też, i to mocniej czuję, jakiś dobry pomysł Twój, you, który wprowadzasz i też może przynieść dużo pieniędzy, poprawę sytuacji zawodowej. No to jak mamy litery, to już daję litery. Litera U, litera T, znowu litera U, litera W, litera A, litera D, litera S. A, D, S. Jeśli zobaczysz jakiś przekaz, z którym chcesz się z nami podzielić, to napisz to w komentarzu. I tak, sprawy rodzinne, czyli ten potomek, wnuk tutaj mocno się pokazuje. Tutaj, jeśli Ty przekazujesz taką wiadomość na przykład rodzinie, to poczujesz niesamowite wsparcie i radość z ich strony. No, te wielkie, szczęśliwe zmiany. Dla tych, którzy pragną się zakochać, to jest to możliwe. Mamy fall in love, mamy spodnie z sercem, które mówią o tym, że ktoś aktywnie będzie wyrażał uczucia do Ciebie i że też warto wyrażać aktywnie uczucia. Jest róża, jest truskawka, jest kwiatek, może być romantycznie, może być powrót energii romantycznej, miłości.
miłosnej, do związku, gdzie coś wygasło. I tutaj znowu, słuchajcie, jest ta panna, więc panna jest bardzo ważna, czy to jest osoba, czy ta energia organizacji, tak? Jeszcze jest baran. Panna, baran, tutaj jako ważne osoby, czy ważne energie. Baran to pierwszy znak zodiaku, inicjator. Może coś organizujesz, planujesz, a potem inicjujesz i to przynosi bardzo dużo szczęścia. Dobrze, to teraz jeszcze Twoje słowa mocy, potężne afirmacje, wskazówki od Wszechświata. O, jest. Kontroluję to, czym jestem. Kontroluję swoje myśli i emocje. Czuję i kocham siebie. To jest taka afirmacja, która przypomina, że to Ty masz moc, Ty nie jesteś swoimi myślami czy emocjami, tylko je obserwujesz i możesz z nich wyciągać wnioski i informacje, które Ci dają. Kochani, mówiłam, że powiem coś więcej o tym, jak otrzymać wiadomość od Archanioła Michała. Jeśli chcesz ją otrzymać, to zapraszam Cię na moje czytanie z taką bezterminową wiadomością. Film za chwilkę będzie na ekranie. A obok drugi, też czytanie bezterminowe, z którego dowiesz się, co idzie w Twoją stronę przez następne 30 dni. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.